Cześć! Obejrzałem nowy film Joe Wrighta, czyli Kobieta w oknie z Amy Adams i Garym Oldmanem i zastanawiałem się, czy jest w ogóle o czym nagrywać materiał. No bo film wydaje się dość przewidywalnym thrillerem psychologicznym, jakich bardzo wiele w kinie, a przede wszystkim na streamingach. Jednak szperając trochę po internecie, patrząc jakie opinie na temat tego filmu mają krytycy, czy może jest coś w tej całej historii ciekawego, odkryłem jedną rzecz. Okazuje się, że o wiele ciekawszy od samego filmu jest autor oryginału, czyli A J Finn. A J Finn jest autorem, który napisał w dwa tysiące osiemnastym roku powieść Kobieta w oknie i bardzo szybko jego powieść została kupiona przez Foxa, aby zaadaptować ją na film. O filmie sobie na pewno porozmawiamy, bo jest to dość wierna adaptacja, próba adaptacji powieści. Jednak najpierw, dlaczego jednak A J Finn, którego prawdziwe imię to tak naprawdę William Morrow, jest o wiele ciekawszą postacią niż sam film? Już wam tłumaczę. Okazuje się, że Kobieta w oknie, czyli The Woman in the Window, jest jego debiutem. I bardzo szybko, bo niespełna po roku od tego debiutu i znalezieniu się na szczycie listy bestsellerów New York Timesa, Fox postanowił kupić prawa do adaptacji tej powieści, dość szybko zabierając się za pracę. Jednak już w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli niedługo po tym jak Fox faktycznie kupił prawa, okazało się, że sam autor A J Finn dość mocno nakłamał o swoim życiorysie. Autor powiedział, że jest to powieść w pewien sposób autobiograficzna, że on sam zmagał się z, w swoim życiu z guzem mózgu, z którego się wyleczył, jego matka umarła na raka, jego brat popełnił samobójstwo, a dodatkowo zarzekał się, że ma doktorat Oxfordu. Bardzo szybko jednak śledztwo tegoż samego New York Timesa stwierdziło, że to wcale nieprawda. Matka i brat autora żyją, a on sam twierdzi na chorobę dwubiegunową afektywną. Okazuje się, że A J Finn chciał zrzucić te wszystkie kłamstwa na swoją chorobę. Jednak, biorąc pod uwagę słowa psychiatrów, okazuje się, że objawami choroby dwubiegunowej wcale nie są tak rozległe kłamstwa. Okazuje się prawdopodobnie, że autor chciał zbudować sobie jakiś background, który miałby uwiarygodnić jego historię. A to bardzo istotne, bo okazuje się, że w samej powieści, jak i oczywiście w filmie, bardzo szybko doszukano się elementów niemalże identycznych jak w filmie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku o tytule Copycat, a po polsku Psychopata.
między innymi Sigourney Weaver, który opowiada historię pani psycholog, która mierzyła się w swojej pracy zawodowej z seryjnymi mordercami i na skutek jednego z ataków, jaki miał miejsce w pracy, nabawiła się agorafobii i musiała sobie z tą traumą poradzić. Brzmi znajomo, prawda? I teraz dla tych wszystkich, którzy przyszli tutaj po opinię na temat filmu, zaczynamy. Przejdźmy do recenzji filmowego Kobieta w oknie. Czy jest to film warty polecenia? Wiecie co? Okazuje się, że bardzo wielu osobom ten film odpowiada. Znajduje się on w ścisłej czołówce w ten weekend w polskim Netflixie. Jest oglądany przez tysiące ludzi, ale jednocześnie jest to bardzo standardowa historia thrillerowa z elementami psychologicznego horroru i mierzenia się z traumą. Sam Joe Wright w materiale zza kulis mówił, że on chciał bardzo mocno wejść w umysł swojej bohaterki Anny Fox, granej przez Amy Adams, i pokazać przez pryzmat osoby, która mierzy się z jakąś traumą, która w wyniku tej traumy nabawiła się choroby, czyli depresji i agorafobii, czyli wstrętu, lęku przed wychodzeniem na zewnątrz. Chciał pokazać, że nie jest ona wiarygodna jako główna bohaterka, jako narratorka, tylko że ile razy my już to widzieliśmy w filmach? Ile razy czas upływa przez palce naszym bohaterom, którzy są uzależnieni od używek, starają się wyleczyć masywnymi ilościami leków z jakiejś choroby psychologicznej. To nie jest nic nadzwyczajnego. Oczywistym jest, że w takim wypadku świat, rzeczywistość zostaje zniekształcona przez nasze demony umysłowe, przez leki, które przyjmujemy, i nie jest to coś, co szokuje, co zadziwia, co sprawia, że ta historia utrzymuje się na własnych nogach z powodu właśnie tego zdarzenia. Oczywiście jest w tym wszystkim wielka intryga, że naprzeciwko domu, kamienicy naszej głównej bohaterki wprowadziła się nowa rodzina, dość tajemnicza rodzina Russellów, składająca się z matki, ojca i nastoletniego syna, i do naszej głównej bohaterki docierają ze wszystkich stron informacje, że ojciec, głowa tej rodziny, jest bardzo kontrolującą postacią. Nasza bohaterka zbiera do kupy fakty, podsyca to wszystko tabletkami i alkoholem i zaczyna wysnuwać bardzo niebezpieczne teorie. Nikt jej w te teorie nie wierzy, nawet gdy dochodzi do tragedii. Tak przynajmniej wydaje się naszej bohaterce. No i po raz kolejny wielokrotnie mierzyliśmy się z fabułami, w których nasza bohaterka najpierw jest wiarygodnym źródłem informacji, wierzymy jej w to, co widzi, wierzymy, że wszystko wskazuje na to, że ma rację. Później nagle wychodzą na jaw jakieś nowe informacje, które powodują, że być może wszystko to sobie wymyśliła właśnie z powodu presji, problemów, leków, tego wszystkiego, co dzieje się w jej głowie.
No i następnie dochodzimy do konkluzji, że być może to wszystko jest prawdą, tylko ktoś wykorzystuje to, że mierzy się z problemami osobistymi i próbuje ugrać coś dla siebie. Jak pewnie możecie się domyślić, oglądając lub nawet nie oglądając, że faktycznie w finale okaże się, że nasza bohaterka ma rację. Jak do tego doszło, kto jest winny, tego wam nie powiem, bo tak naprawdę jest to największa frajda z oglądania tego filmu Kobieta w oknie. Jednocześnie nie ma tam nic więcej, bo chociaż muzyka jest naprawdę ciekawie dopasowana do tego, co widzimy na ekranie, chociaż te efekty, zabiegi reżyserskie Joe Wrighta pokazują fajnie tę historię, bo oprócz Amy Adams i ukochanego e, aktora Joe Wrighta, czyli Gary'ego Oldmana, mamy tutaj również Antoniego Mackiego, mamy Wyatta Russella, mamy Briana Tyree Henry'ego, mamy Julianne Moore, a więc widać wyraźnie, że obsada sprzyja i wydawać by się mogło, że ten film powinien zagrać. Kolejna ważna rzecz, ten film miał ukazać się pierwotnie w dwa tysiące dwudziestym roku w kinach, ale przez pandemię prawa do jego emisji zostały kupione przez Netflixa, no i wylądował jedenastego maja na streamingu. Dodajmy również, że nie został on zbyt dobrze przyjęty przez krytyków. Jeśli chodzi o procent pozytywnych opinii na Rotten Tomatoes, w tym momencie przy dziewięćdziesięciu pięciu opiniach film ma jedynie dwadzieścia dziewięć procent pozytywnych opinii. Według wielu jest przewidywalny, jest takim amalgamatem odniesień do innych filmów thrillerowych albo też horrorów psychologicznych. Skupia wszystko, co znamy i lubimy, ale niestety w formie niezbyt przyjaznej, bo nawet ten finał, który powinien zrobić na nas piorunujące wrażenie, wcale takim finałem nie jest, bo dość szybko na etapie rozwoju tej fabuły, gdzieś powiedzmy w drugim akcie, można wywnioskować, co tak naprawdę wydarzy się w finale. Oczywiście tego typu filmy są przewidywalne do szpiku kości i to nie znaczy, że nie mogą być dobre, jednak tutaj nie mamy żadnej ważnej konkluzji, a choroba naszej głównej bohaterki zostaje w finale potraktowana bardzo po macoszemu i zostaje mocno zignorowana. Nasza bohaterka, mimo że przez dziesięć miesięcy mierzyła się z traumą, depresją i agorafobią, bardzo szybko po rozwiązaniu tej zagadki i upewnieniu się w przekonaniu, że miała w tym wypadku rację, dochodzi do zdrowia i idzie z życiem naprzód. Czy tak faktycznie powinien zostać potraktowany problem tak poważny, jak bardzo mocna agorafobia? Nie jestem pewien. Jaka jest moja konkluzja tego wywodu? Nie jestem do końca pewien. Wiem jedynie, że kulisy powstawania i oryginał, na jakim bazuje adaptacja filmu, czyli filmu Kobieta w oknie, ma za sobą niesamowicie intrygującą i przyciągającą historię i być może to właśnie tej historii film zawdzięcza swoją popularność. Co wy sądzicie o filmie Kobieta w oknie? Czy Odważyliście się włączyć ten trwający godzinę i czterdzieści jeden minut thriller na Netflixie z Amy Adams? Czekam na Was w komentarzach, dajcie znać, czy być może tylko ja po tym tytule oczekiwałem zbyt wiele, a Wy byliście świadomi, na co się piszecie i zakończyliście seans usatysfakcjonowani. Porozmawiajmy sobie w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję, że odwiedziliście ten materiał i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!